Operacyjne. Tutaj leży cały chory, ale nas będzie interesował jakiś jego obszar ciała, prawda? Obojętnie, czy to będzie brzuch, czy to będzie głowa, czy to będzie, czy to będą kończyny, w zależności jaka jest operacja, czy klatka piersiowa. Ograniczamy pole operacyjne do pewnego, do pewnego obszaru. Tam za Państwem, jak Państwo obejrzeli, <clears throat> jest, są takie płyny do, do dezynfekcji pola operacyjnego. Podchodzi ta brudna instrumentariuszka, polewa ten gazik tym płynem i ja, proszę Państwa, myję w ten sposób kilka razy tym środkiem to, to, to pole operacyjne. Ten środek sobie tam wysycha, albo się go troszeczkę jeszcze podsusza i następnie, proszę Państwa, zakłada się taką folię, lekko przezierną, samoprzylepną, tak? Ja zawsze na poprzedniej grupy pytałem, to i Państwa zapytam, po co się tą folię przykleja.
Skóra nie zostawiła.
Hmm? Żeby?
Skóra się nie zostawiła?
To znaczy nie, skóra i tak się, wie Pani, no, istota operacji polega na tym, <laughs> żeby się właśnie skóra ma się rozejść. Nie? To już, proszę Państwa, sprawa jest dosyć prosta. O ile takie narzędzie mogę włożyć ze stali, tak, mogę włożyć do dwustu stopni, wysterylizować je i tu już nie będzie nic, ani wirusów, ani bakterii, ani, ani tam niczego. Natomiast no, z ciałem chorego tego się zrobić nie da. W związku z powyższym zawsze na skórze chorego będą jakieś bakterie, a teraz wyobraźmy sobie, że operuję chorego, który ma ropnie wewnątrzbrzuszne jakieś, tak? Albo pęknięte jelito, więc tam się będzie coś wylewało i to obleje mi tą skórę, prawda? Więc zabezpieczamy i wnętrze ciała chorego od, od bakterii, które są ze skóry by weszły do środka i odwrotnie, prawda? Także to, temu ta folia, temu ta folia służy. No i rozpoczynamy zabieg. Oczywiście skalpel, tak, czyli przecinamy sobie tutaj skórę, następnie tkankę podskórną, wchodząc coraz głębiej. Jakbyśmy się przyjrzeli tym skalpelom, to one są różne. Tutaj macie Państwo taką kolekcję, kolekcję tych skalpeli. Uwaga, proszę się nie ciąć tymi skalpelami, tak? No spójrzmy na te, na te trzy końcówki. One się różnią. Skalpele się różnią oczywiście też tymi rączkami. Czasami trzeba gdzieś wejść głębiej. Tu mam taki skalpel do cięcia typowo skóry mięśni, tutaj do jakichś drobniejszych rzeczy, a tym skalpelem takim bardzo kończystym możemy naciąć na przykład naczynie krwionośne, prawda? Bardzo delikatne. Tak? To jest, tniemy, przecięliśmy sobie to i teraz, proszę Państwa, musimy, no oczywiście, żeby wejść coraz głębiej, musimy zacząć sobie odchylać, tak, te, te tkanki, które operujemy. No i mamy, proszę Państwa, do tego służą nam pensety, tak? No pensety są znane Państwu, no, oczywiście skądinąd.
Pęseta działa tak długo, jak się ją trzyma, to zaraz do tego tematu wrócimy, ale przyjrzyjmy się tym dwóm końcówkom tych penset. Wydaje się, że one są prawie takie same, prawda? Ale niekoniecznie. Tak? Gdybyście Państwo się przyjrzeli tym końcówkom, to tutaj, proszę Państwa, mamy dwa takie ząbki, a u góry jeden i te ząbki tak na siebie zachodzą. Natomiast tutaj ząbków nie ma, tylko mamy takie nacięcia, tak? I tą pensetę nazywamy pensetą chirurgiczną, tą pensetę anatomiczną. Penseta chirurgiczna ma to do siebie, że jak złapiemy tkankę, to te ząbki się wbijają, tak jak zęby człowieka, tak, dolne i górne, i mocno trzymają tą tkankę, ale jednocześnie wykonują, no niestety tam zostanie jakiś ślad, tak? Natomiast ta penseta łapie trochę słabiej, ale nie uszkadza tkanek. I ta penseta służy nam do takich obszarów, gdzie chcemy chwycić w miarę mocno, nie boimy się specjalnie uszkodzenia, czyli twarda skóra, jakaś powięź, może jakiś mięsień, a tu gdzieś delikatne jakieś struktury typu nerw, naczynie krwionośne, czy jakiś inny obszar, to penseta anatomiczna, tak? Dobrze. Proszę Państwa, tak jak powiedziałem, penseta tak długo działa, jak chirurg ją trzyma. Tak? Wziąłby jedną pensetę, drugą i właściwie koniec zabiegu, prawda? No musi stać i trzymać, tak? W związku z powyższym trzeba było opracować coś, co pozwoli na dłuższe przebywanie narzędzi w polu operacyjnym, niekoniecznie będąc trzymanymi, tak? I w związku z tym opracowano zamek chirurgiczny, tak? To jest, widzą Państwo, takie ząbki, które jeden na drugi zachodzi. Daje to taką możliwość, że zapięcie tego zamka powoduje, że to narzędzie zostaje tak długo, aż go nie zdejmiemy, tak? Czyli tutaj można otworzyć, to otwiera się w ten sposób, że się staramy od, te ząbki od siebie oddalić, tak? I teraz gdybyście Państwo się znowu przyjrzeli tym dwóm narzędziom, które trzymam, to końcówki ich są identyczne jak... Musimy reanimować? Nie. Końcówki są identyczne jak w pensecie chirurgicznej i pensecie anatomicznej. Tak? To są trzy ząbki, a to są nacięcia. No. To narzędzie nazywamy Kocher, to narzędzie nazywamy Pean. Nazwy pochodzą od nazwisk wybitnych chirurgów dziewiętnastowiecznych. Pean był chirurgiem francuskim, wykonał pierwszą na świecie resekcję żołądka. Kocher pracował we Wiedniu, w Austrii, wykonał pierwszą na świecie resekcję tarczycy. Zresztą wiele tych narzędzi, które tutaj Państwo za chwilę zobaczą, nosi nazwę właśnie, od, oprócz tych nazw takich no, zwyczajowych właśnie od nazw od chirurga, oczywiście one mają swoje nazwy jakieś tam katalogowe.
Proszę Państwa, oczywiście idąc w głąb ciała chorego napotykamy na różnego rodzaju struktury, które naczynia krwionośne lub inne struktury, które trzeba coś z nimi zrobić, prawda? Możemy je podwiązać, tak? No wyobraźmy sobie, że tutaj mamy naczynie, które stanęło nam na drodze i chcemy je bezpiecznie zabezpieczyć, podwiązać, tak? Wtedy takim tak zwanym krzywym klemem, który też ma ten zamek, zresztą ten zamek spotkacie Państwo prawie we wszystkich tych narzędziach, podchodzimy pod to narzędzie, pod to naczynie, tak? Podaje nam asystent podwiązkę, oddajemy zawsze zamknięte narzędzie instrumentariuszce i proszę Państwa, takie, takie narzędzie, takie naczynie podwiązujemy, tak? Następnie przecinamy i mamy zabezpieczone, tak? Wyobraźmy sobie, że tutaj jest jakieś narzędzie, e, jakieś, jakieś krwawiące naczynie, naczynie. Łapiemy to miejsce krwawiące, asystent nam trzyma to urządzenie, a my sobie tutaj podchodzimy w ten sposób, tak, łapiemy tą podwiązkę, tak, i o, się ześliznęło, podwiązujemy w każdym razie. Tak, to jest jedna z możliwości. Druga możliwość, proszę Państwa, to jest uchwycenie krwawiącego jakiegoś miejsca. Nie widzimy dokładnie naczynia, ale widzimy, że coś tu nam krwawi. Chwytamy w pęsetkę, następnie bierzemy nóż elektryczny. Tak? Tutaj samo jest takie urządzenie, to jest tak zwana elektrokoagulacja. Chory leży na takiej płytce, to jest płytka przewodząca prąd, mają do uda albo do pośladka przytroczoną, to tak zwana elektroda bierna. Elektroda czynna to jest ta końcówka. Prąd oczywiście nie taki jak tam, prawda, w gniazdkach dwieście dwadzieścia, ale odpowiednio dobrany, przepływa przez ciało chorego. I kiedy ja uruchomię żółty przycisk, to ta końcówka jest nożem i ona tnie, jest przewaga cięcia nad, nad, nad koagulacją i nad... Natomiast jeżeli nacisnę niebieski, prąd o innej częstotliwości, który powoduje, że no taki mamy dźwięk, tak, że na końcu tej pęsety wytwarza się wysoka temperatura, która koaguluje nam krwawiące naczynie. W tym samym urządzeniu mamy również butlę z argonem, tak, gaz szlachetny argon, który pod wpływem prądu zamienia się w plazmę. I tak samo mamy albo cięcie, albo może nam się to uda, nie zawsze to widać. Taki tutaj, o, taki widzicie Państwo, taki ogieniek się tutaj tworzy. Ci, co Państwo są bliżej są. Powiedzmy, w oryginale jest to o, o, lepiej widać, tutaj jest chory. To proszę Państwa, mm, to jest do takiego koagulowania powierzchni takich tak zwanego krwawienia miąższowego. Takim przykładem krwawienia miąższowego, że ktoś się przewrócił na rowerze i sobie na przykład zdarł skórę, z całej skóry tak coś leci, to trudno złapać tu jakiekolwiek naczynie, więc wtedy się, jeżeli mamy do czynienia chirurgii z czymś takim, po prostu tym, tą plazmą gorącą Koagulujemy, tak? Żeby dokładnie sprawdzić, gdzie to leci, to używamy maczaków, czyli mamy gdzieś tu, gdzieś tam krwawi. Przykładamy, muszę, aha, widzimy w tym miejscu, dobra. Albo seton można też zastosować, albo kompresy, jeśli jest większe krwawienie, chwilę czekamy. O, dobra, widzimy, tak? Albo na przykład jest duże krwawienie, na przykład chory po jakimś wypadku, ma rozwaloną wątrobę, prawda? Leci, trudno, to no, nie można mu wyciąć tej wątroby. Wtedy pakujemy na przykład kilkadziesiąt takich kompresów, zaszywamy na kilkanaście godzin, jeżeli chory to wszystko przeżyje, przeczesamy mu krew, leczymy go intensywnie po, po kilkunastu godzinach albo na następnego dnia wyciągamy te kompresy, oczywiście ilość włożonych i wyjętych musi się zgadzać i czasem dopiero wtedy nam się udaje, udaje to e, zatrzymać to krwawienie. Jeżeli jest duży wyciek czegoś tam, krwi lub, lub te, mamy ssaki, tak? Ssaki podłączone do próżni, są takie butelki, które nam ładnie odsysają tutaj tą treść. Jest, może być ssak taki, może być ssak taki bardziej punktowy lub taki jest taki bardzo delikatny, na przykład często używany przez neurochirurgów, gdzieś tam w obrębie mózgu, jakieś tam małe, drobne krwawienie i gdzieś tam. No i proszę Państwa, operacja się posuwa, trzeba stworzyć pole do manewru dla chirurga i do tego służą, proszę Państwa, haki. No jak Państwo widzą, tych haków jest tutaj cała masa, tak? Od takich małych haków, gdzie możemy na przykład skórę, tylko taki wygląda jak zepsuty widelec, ee, możemy skórę sobie podnieść do góry. Potem mamy tak zwany hak Farabefa, to też od nazwiska, którym już możemy skórę i tkankę podskórną w jakichś małych ranach, w większych ranach, tak no, się podobny, ale już dla, dla, dla większych cięć. To jest hak, który możemy sobie od, odsunąć na przykład wątrobę czy, czy, czy jelita. No jest tego naprawdę bardzo, bardzo dużo. Dla Państwa jest może ważne to, że młodzi chirurdzy i studenci, którzy u nas studiują, to dostają właśnie, są na ćwiczenia do ręki te haki, tutaj mają nam odsłaniać. No jak ktoś nie idzie, to kto jest winny? No ten, który źle odsłania, prawda? No to, to jest zrozumiałe, prawda? Także niestety taki jest los tych młodych chirurgów. No i proszę Państwa, następnie wchodzimy w coraz głębsze warstwy, no i operujemy, prawda? No i tutaj, tak jak mówiłem w poprzednich grupach, proszę Państwa, może leży jeden procent narzędzi, które w ogóle są w chirurgii używane, tak? Bo, bo każda dział chirurgii, czy neurochirurgia, czy, czy ortopedia, czy jakieś inne, ma swoje narzędzia, które są... Ja tu Państwu pokazałem pewien tylko zakres tych narzędzi, które jakby są najważniejsze, tak? No oczywiście są jeszcze, tu nie pokazałem nożyczki, na nożyczki nie budzą wątpliwości żadnych. A proszę zwrócić uwagę, że są różne, prawda? Są bardzo... Coś tu co?
Nie, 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 pan
Aha.
<laughs> Są nożyczki bardzo długie, gdzieś do głębokiego jakiegoś penetrowania, są nożyczki bardziej takie no, toporne, są bardzo delikatne, są nożyczki do, do naczyń krwionośnych. Tych nożyczek też pewnie z pięćdziesiąt rodzajów albo więcej by się znalazło, tak? To są urządzenia, na przykład to służy do złapania pęcherzyka żółciowego w czasie otwartej, klasycznej laparosko-, cholecystektomii, czyli wycięcia pęcherzyka. Chwytamy pęcherzyk, bierzemy krzywy klem, tak, i sobie na przykład tam preparujemy. Dzięki temu możemy tym pęcherzykiem sobie tam, prawda, ruszać, tak? Ale to urządzenie ma tą charakterystyczną cechę, że jak już coś złapiemy tym urządzeniem, to już niestety to trzeba usunąć, bo on bardzo mocno, bardzo mocno uciska. Ale mamy takie urządzenia, które, które tego nie mają. To jest na przykład klem naczyniowy do zamknięcia na przykład naczynia albo aorty, tak? Wyobraźmy sobie, że to jest, to jest to naczynie, które chcemy zamknąć, tak? Robimy to w ten sposób. I mamy zamknięty przepływ, ale w tym obszarze możemy coś robić, tak? Możemy wziąć ten skalpel, na przykład ten taki delikatny, który Państwu pokazywałem, tak? Tak, tu mamy już zamknięte, już nie będzie krwotoku. Sobie tym skalpelem tutaj naciąć. No i na przykład przyszyć coś tam, albo, albo włożyć jakiś cewnik, czy coś takiego, tak? Po puszczeniu tego oczywiście przywracamy przepływ krwi i zapewniam Państwa, że to sobie można zapiąć na palcu, tak? I mój palec jeszcze na razie całkiem dobrze się ma, tak? Także to jest urządzenie, które zamyka, ale nie niszczy, tak? No i teraz wyobraźmy sobie, że no, no mówię, no jest tutaj tego naprawdę bardzo, bardzo dużo. To jest na przykład do wyciągania y, kamieni żółciowych z przewodu żółciowego, tak? No i teraz wyobraźmy sobie, że chcemy, chcemy sobie wykonać resekcję jelita, tak? No, wyobraźmy sobie, że to jest jelito, tak? To fioletowe to jest jakiś guz. Chcemy wyciąć ten fragment tym guzem, tak? No i proszę Państwa, wie, wiemy, że część jelita, ta część i ta część zostanie, tak? Tą będziemy chcieli wyrzucić. Ale jeżeli byśmy wzięli nożyczki po prostu, wypreparowali, wycięli to jelito, no to będzie tutaj się lało to, co w jelicie jest, prawda? My chcemy tego unikać, nie chcemy zakażać tła operacyjnego. W związku z powyższym ta część jelita, która zostanie, będzie zamknięta takim klemem, jak nazwałem klem miękki. On ma znowu tą taką cechę, że można go zapiąć sobie. On zamknie nam jelito, ale nie zniszczy go. Tak? Natomiast z tej strony, którą wyrzucimy, będzie można, będzie można Założyć taki klem twardy, tak? Dobrze. To samo robimy z drugiej strony. Udało nam się już to wy-, wykonać. I teraz mamy z dwóch stron zamknięte jelito i trzeba je, trzeba je zespolić, tak? Zespolenia są rozmaite. I tutaj, proszę Państwa, musimy pokazać najpierw nici chirurgiczne, tak? Nici chirurgiczne, proszę Państwa, mamy tą zestawkę pod tytułem współczesne nici chirurgiczne. Są bardzo różne. Proszę zwrócić uwagę na różne rodzaje igieł, które tutaj są, prawda? Może mamy taką igiełkę, tak, która jest w środku, tutaj w tym jest stalowy drut, otoczony taką koszulką plastikową. To jest specjalne do zamykania niektórych typów ran. Mamy również bardzo małe, yy, proszę bardzo, można się proszę nie skaleczyć. Mamy bardzo małe szwy, dro-, yy, cienkie. Mamy oznaczenie cztery zero i siedem zero, tak? Im więcej, im większa cyfra przed zerem, to znaczy, że jest cieńsza. Jak Państwo porównali, rzeczywiście to siedem zero ledwo widać, tak? Tak? Chirurdzy pułapem wzroku ja ich nie widzą tego. Natomiast cztery zero jest troszeczkę, troszeczkę grubsze. To jest typowy szew naczyniowy, tak? Czyli na przykład w zespoleniach jakichś naczyniowych. Proszę zwrócić uwagę, że większość, jeśli nie wszystkie te igły są półokrągłe, tak? Są wycinkiem koła. To narzędzie, które ono ma budowę taką samą jak każde, czyli ma ten zamek chirurgiczny, nazywamy imadłem. Imadło służy do trzymania nici. Nić zakładamy mniej więcej tak trzy czwarte tego obwodu i proszę Państwa, chirurg narzędzie powinien trzymać w ten sposób, tak? Pierwszy i czwarty palec i palec wskazujący jako przedłużenie narzędzia, tak? Szyjemy nie tak jak się szyje, nie wiem, przyszywa guziki na przykład, tylko szyjemy wykonując taki ruch półokrągły. No wyobraźmy sobie, że tu jest rana, którą chcemy zeszyć, tak? No to wbijamy się półokrągłym ruchem, z drugiej strony wycinamy, e, wyciągamy i proszę Państwa, można albo ręcznie, albo za pomocą tego imadła sobie to zeszyć, tak? I tak, gdybyśmy